Kahahajs! Kolejne kroniki Emila. Tym razem jesteśmy o cztery dni w przeszłości. Jesteśmy w dniu wojny. Proszę Państwa, idę do cywilizacji, wróciłem z kopalni. Par sześć jaksów. Patrzcie, mam wszystkie enchanty.
To mnie Ewelina napisała. Żeby nam dać totemy.
O, zobaczmy, co nasi ludzie tam robią.
Serii, jak się serii rzucie, to niech ciebie przynosi.
Mamy kilka nowych małpek w drużynie. Nie są oni online, ale są, jest kilka nowych małpek.
O, to, pierwszy raz i od razu się zabiło. To chamskie.
I tu już można się bić i już Ewelina oczywiście zabiła Wojtka i
Dawaj dwadzieścia siedem levela.
zabiła Huberta, który jest teraz w niebieskim teamie. Ją.
No, po prostu nie byliśmy przygotowani na to, bo ona pierwszy dzień miała już.
Wróciłem z kopalni.
No. Ja mam zapasowy set, patrz.
Super Bamio, ja wiem, że da się jakoś to zamienić, bo ja mam, bo ja mam enchanty, mam smite pięć, ale chujowo to dałem i to mówię. Mogę jakoś to zamienić? W sensie, żeby...
Ale
Bo mam, bo mam looting dwa, unbreaking, mending i nie mogę tak...
no może trzeba dać inny armor dream, nie?
Ale nie, patrz, masz to i to i nie mogę enchantować, muszę jakoś zamienić to.
Ja miejsca nie mam.
Mogę jakoś to zamienić jakoś, błagam.
Black boy.
Ja mam fortuna, a też masz.
Czarny chłop.
No, mo możesz dać na mieczu smite.
No nie mogę, no.
Nie, nie da się.
A piszę too, too expensive.
Godzinę to robiłem.
Mamy jakieś kowadło?
Tu jest, tu.
<laughs>
Mamy.
A już jesteśmy na jakim poziomie? A to nie minus pięćdziesiąt osiem?
Dziwne, nie powinno tak być. Normalnie powinno się enchantać.
To mało tak, tak wysoko?
Bo in, inni mają.
To...
To pokaż
Ja mam i nie wiem,
Mo może,
Nie, przyszedłem
bo to
może jakoś naprawiałeś teksami, nie wiem.
odpowiedzieć, bo może jak napisze, że mnie nie ma w bazie, to przyjdzie.
Ale dobra, zrobię
Napisze,
Nie, nic nie
to.
że jest...
robi.
Co to za niewidzialne w naszej bazie?
To jest ten, yy, ten.
Eee.
To jest, to jest, to jest, to jest.
Speak up, motherfucker!
To jest Lama.
Czy to Korapilama? Speak the fuck up! Mam pistolet! No, ale też szybkie jest.
Fajny raz tym chłopie.
Tylko to musi być z letter skraftowane i nie znalezione.
On wie. O, tu masz książki?
Tutaj, nie wiem, czy widzieliście, ale posegregowałem trochę skrzyneczki z obrazkami, żeby było
Nie.
Dobrze?
wam łatwiej, moje małpki. Tam są obrazki.
A tam reszta to gówno skrzynki.
Jestem twoją, jestem twoją małpą, jestem twoją małpą.
Tak, jesteście małpkami. No, sk- Skorpionek ma enchant. Zgadnijcie, skąd ma enchant? <laughs>
A jak taki?
Bo słyszeliście, co się stało u zielonych.
Nie.
Skorpionek tam na Minecraft chat
Diaksy! Ja!
pisał.
Ej no,
Wszyscy
Okej.
zostaw walnąłem miecznikiem.
oskarżają Skorpionka o skrifowanie zielonej bazy, czyli własnej bazy.
Miałem zero, mam pięć. Jak się nie mylę, miałem zero. Chyba miałem zero. Nie jestem sto procent mam pewny, miałem, może miałem dwa, ale chyba miałem.
A kto skrytykował?
Zobaczymy.
Kto?
Znaczy ja wiem, ale nie powiem.
Potrzebuję już protection od razu już mówię.
Czemu?
Bo ci, dziś ta osoba się przyzna, tak mi powiedziała.
Być przygotowany.
Jak, jak
A to
Więc ja, ja
możliwe to jest?
jest bazy, czy to
więc skoro się przy... Jeśli się, jeśli się dziś nie przyzna ta osoba, to ja napiszę, kto to był.
Ewelina do mnie napisała. Mamy Cool.
Ej, a ten...
U sieci.
To jest z zielonej bazy, czy z innych baz?
Tak, z zielonej. Czyli grief własnej cywilizacji to był.
Ja... Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. Jakie enchanty są do Batmana?
Może Adix to zrobił.
Hm. Może to było Tixu.
Jakie enchanty są na klasę B?
A jak nazwać miecz?
Protection?
Ale mi chodzi o to, że, że się nie atakujemy na razie.
Um...
Tylko, i napisałem, że tylko na czas.
Rozpier.
Dobra, mam pomysł na... Zguba Eweliny, nie? Albo...
Nie.
Zguba furasów.
Trzeba zguba Ewe Eweliny.
A co, nie walczymy z nią?
Nie no, my mamy jakby z nim teama.
O, o, bo ona jest teraz numer jeden na serwie.
Ej,
My mamy z nią teama.
Bo niebiescy zostali rozwaleni.
zenchantujemy
Już.
Super Bunny, to to to? Czy Emil, albo...
No. Tylko czekaj, bo ja muszę wsadzić na chwilę tutaj, bo miejsca nie mam. Z kopalni wróciłem. O tu. O, dobra, mam miejsce.
No nie byś sypał tym expem. Ma, masz trzydzieści smatek.
Ja mam trzydziesty level, to mam dużo.
Coś mi... Czekaj, ja muszę... Ja chciałbym se... Czekaj, ile kosztuje? Tak? trzydzieści! Ej, sześćdziesiąty level mam na naprawę. Weź mi ja chcę nazwać swój mieczyk.
Co?
Ja chcę go nazwać, ja chcę go nazwać już, ale mam, potrzebuję sześćdziesiąty level.
No, nie wiem, co tam się stało. O, drewna nie ma.
O, już to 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 o, ojej, oj, nie, nie, nie.
Znalazłem dwie diaksy.
No, no, no. Ale ja chcę miecz nazwać, no. A potrzebuję sześćdziesiątego levela.
Tak to bywa.
No ale to, to jest błąd chyba, nie?
Ja nie wiem, co z tym mieczem robiłeś. Nie powinno tak być.
Nic nie robiłem. Ja miałem miecz, nakopałem na niego pierwszy, a to też mi, te, mi brakuje, popatrz.
Dobra, to czekaj, ja zaraz...
Widzisz, jestem diament, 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 klata i potrzebuję diament.
Piękna nazwa.
Klata, klata, diament.
Ja mam sześć diaksów.
No ale to, ale, a co z moimi diamentami, bo ja miałem,
Kocham diaksy.
patrz, tak, weź tak, te diaksy
No, no daję normalnie. Diaks bloki.
Nie.
sześćdziesiąt cztery staki.
Nie, to bo bez diaksy.
Gdzie jest...
Co ci jest?
O, on ma gumniaki. Gdzie jest Skorpionek w ogóle? Gdzie jest nasz przyjaciel Skorpionek?
Ale co z moimi diaksami wtedy?
Nie, nie wiem.
No ale to Ciastek mi ich nie dał. To Ciastek a ja nie.
Czekaj, go robi, co robi Lama jest naszym liderem. Z kim idziemy się napieprzeć? Kto będzie jełopem?
Ja bym proponował niebieski, bo niebieski.
<laughs> Kogoś na strzał.
Co? No ej!
<laughs>
Przestań. Ej, ej, zostaw zostaw!
Co jest? Oko bije! <laughs> Oko bije!
Zostaw się.
Popieram każdą decyzję naszego lidera. Klękam.
Ja idę na razie, bo
To jest, to jest wielka małpa. Klękam przed... Prze, klękam przed wielką małpą. Pójdę na wojnę. Za tobą. <laughs> Stryj goryla. Jo. Goryl. Jak chcesz... Czekaj, ona mnie nie słyszy. Liderem. Guzik B mi na klawiaturze nie działa, nie?
Dobra, ej. Y, y, fajerwerki wybuchają, po co ci to?
Masakra.
To dam ci cztery.
Nie, bo tak, tak miał robić. Bo ja mam kopać do góry.
To, to, spra to sprawdź na internecie.
Dobra, to...
Howdy.
No więc robiłem to tak jak Ewelina chciała.
A, o, siema Kruper.
Nie jest ona w żadnym teamie. I ma jedno życie. Jeśli ona umrze bez teamu, to koniec z nią.
Więc ciekawie jest. Co, chcecie robić hunta? Gonimy ją przez cały serwer?
Tym
Nie wiem, czemu na Discordzie tak
Dobra, chowam kilka fajnych rzeczy w
rajdem.
każdy się nie słyszy, a na Minecrafcie normalnie.
enderchestie, gdyby nasza pasła poszła kabum, atomówka jakaś tu wyjdzie czy coś.
To chodźmy no. Ja mam już ten enchant.
Ja też. Mam potkę.
No to chodźcie, no to zróbmy.
Tak samo jak u Jakuba.
Obydwoje mamy fajny no.
A gdzie, gdzie idziemy? Gdzie idziemy?
Znaczy, no, ja... No,
Idziemy zrobić rajda,
Kubar?
robimy rajda.
żeby mieć totemy.
Kubar właśnie się spalił w lawie.
Okej.
Co się stało?
Dobra, to i bierzemy villagera, gdzieś wywozimy.
Upcio.
Nie.
Jestem gotów na rajda. Raids World of
Hej, czerwonymi.
No ale...
Warcraft.
No.
Staring this bitch ass motherfucker.
No to Kubar, nic się nie stało, bo ty i tak, bo on nie miał seta żadnego na szczęście, tylko miał kill off.
No ale mi tylko brakuje tej zasranej klaty, no.
Tylko miał kill off z, z, fortuną, z fortuną i tam z enchantami.
Mi się nie chce, no, bez...
To weź spróbuj, i może mamy tam diaks schowane, to weź spróbuj kill off
Mi brakuje niczego.
Ty czekaj, ale totemy są
wziąć i...
Nie.
nielegalne, bo Ewelina miała i spaliła wszystkie, bo mu się...
Czemu?
Ewelina nie ma temu?
No miała totemy, ale ciastek kazał jej spalić.
To broni?
A, no to dobra, myślę, bo ona miała totem, myśleliśmy, że tego.
No mia miała, to prawda.
Okej, to właśnie jesteśmy w jaskiniach.
Ale już nie ma.
To ty, Kubar, spróbuj odzyskać.
A no to nic, nie
Kurde.
Hmm.
robimy rajda.
O, krupek.
Ale mamy... No, jaki mamy plan na dzisiaj?
Dobra, to Kubar po prostu...
Bo dzisiaj są dwie. Ja mam... Ja mam waypointa w bazie zielonych. Jakby mamy a mamy
A bo tam, bo już zabrałeś tam rzeczy na górze.
No to, no to jest tak.
dwadzieścia
Nie ma zielonych aktywnych online, więc jakby nie możemy ich zaatakować.
Jest Ewelina.
Możemy zaatakować albo Ewelinę, albo niebieski team.
Jest Ewelina.
To są nasze dwie opcje.
No ale ja, ale ja z Eweliną powiedziałem, że mamy sojusz na ten czas, że już nie będzie się pojawił.
Mhm.
O, a chodźmy do niebieskich zobaczyć, jak tam wyspa, bo jeszcze tam nie byliśmy. Może się pobijemy.
No znaczy byliśmy, ale... No.
Tak połowicznie, tak połowicznie.
Jeśli chcecie, to można śnieg pozbierać czy coś, nie wiem.
Dobra, to chodźmy tam.
Jakieś łódeczki.
Ale ten, no no ale nie atakujemy ich, nie?
No.
No nie wiem,
No ja bym nie
Chyba
w ogóle.
atakował, bo oni są i tak
Jakub ich zrobił.
Jak oni zaczną
mocno osłabieni.
Nie, Zrobił zrobił.
to my ich.
Tylko on to zrobił.
Zrobiła ma zawsze do nich milionowego
Teraz chyba czerwoni są najsilniejsi.
No. Fajnie wróciłeś, bo mi Jakub już pisał, że nie będziesz już
Ale nie, jak oni nas zaczną atakować, to wtedy my pójdziemy,
Bo tylko my
grał.
a jak tak to nie.
jesteśmy...
Ja, ja.
Mi coś, bo
Tylko my mamy full gear.
Klaty nie brakuje.
Jakub mówił mi, że już nie będziesz grał.
Klaty nie brakuje.
Ej, ale nie, bo jak oni nas zaczną atakować, to wtedy my ich też, ale tak
O, patrz.
No, no tak.
jak nie będą, to idziemy.
Patrz, no. Nawet, nawet ze mam o klatę, patrz. Tam, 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 tam.
No rozumiem, bo każdy może mieć życie, tylko uważam, że mi się mi coś chodzi, że już nie
Dobra, a
O, mo
będzie, już nie
gdzie jest?
można tutaj zrobić książki, to najpierw, najpierw się zrobi e, enchant tutaj, to będzie
będziesz grał na razie. A tak, tak, takim pieniądz tak jakby, jakby mówił.
No ale ja,
tańsze później dodawanie książek, nie? Że nie będzie tego problemu, że
ja mam pięć.
Dobra, ale dobrze, że mamy itemy.
czterdzieści leveli coś kosztuje. Tylko zrobi się tutaj najpierw
Mam, ile trzeba na klatę?
Chyba mamy, mamy kupcia, bo kupcie to
Ile trzeba na klatę? Ja mam pięć diamentów, potrzebuję na klatę.
na klatę trzydzieści dziewięć diaksów.
No ej, ale ja chcę moje diamenty.
No bo jest moim bratem.
Więc słuchajcie, tutaj ja to ja uzbieram tą skórę. Pełno rumu.
Kiedy będzie tego?
Jak będzie bieda, to po prostu zajebiemy tak.
Kiedy będzie Nether?
End?
Nie będzie.
Nie będzie.
Nether.
Zobaczcie sobie y, y, tego, jak
Ender chest mamy.
Nether.
Kilofa, Portala,
N.
Nether nigdy.
C, Unbreaking, Mending.
No i to.
A znaczy Mending, Mending gdzie to jest?
Dobra.
Dobra, chodźcie tam na...
Także czerwoni dostali nową strukturę, nie byłem w niej jeszcze i pełno rumu
Byliśmy.
No,
złapali.
No.
Można craftować rum nawet. Gdyby ktoś nie wiedział. A jeszcze jeden sobie wezmę rum.
Ej.
A jeszcze jeden.
Ja, ja często, ja działki każdy mogę z, y, długo być.
Nie, nie wiadomo, co się stanie, na kogo napotkamy się.
no ja mam... No ale patrz, ja mam tak. Ja mam no dwa na dwa.
O jest.
Mm, w drugiej
Nie można co
Bezwartościowy.
Idziemy do tego, do niebieskich, tak zobaczyć wyspę.
To niebieskich to łączaj, nie to czerwonych.
Ale, ale, ale nie chcę pobić.
Tylko że jak nie ma kogoś od Minecraft cywilizacji, to nie może atakować, to było
Pobić.
Jawol, jawol,
O P.
No weź, ale nie, jak nas zaatakują, to będziemy ich.
iż lipę alkohol.
Mm, daj, daj kobłęby trochę.
Ja mam siedem.
O właśnie,
Ja mam siedem.
To daj dwa.
kobłęby można craftować. Gdyby ktoś nie wiedział.
On, on zabrał wszystkie wcześniej.
A
Możemy pójść na statek
No was
co też ma czternaście latów?
tam krajntować pajęczyny, bo są te silverfishe specjalne.
boli.
Co robisz?
No czemu mam się ich zapytać?
A, myślałem, że nie.
Was nie boli.
Znaczy oni chcą iść wszyscy. Mówiliśmy.
Was nie boli przepis. Ja bym wam mógł gotować jedzenie, będziecie saplingi.
Dobra, to dobrze. Ja tam y, rozwinąłem tą platformę z dirtu, żeby
Jedzenie przepalać.
No ale...
więcej idzie.
Jak zaczną nas bić, to wtedy my ich będziemy bić, ale tak to nie.
Wielka narada wojenna, ja wchodzę tutaj.
Mamy nowy pokój, obraz zaprojektowany przez Coropilamę. Jest piękny. Tutaj na tym zdjęciu można zobaczyć góry z niebieskiej cywilizacji. Więc widział, widział ją. I zapamiętał to, że namalował sam obraz. No jeden raz widział niebieską wyspę i namalował obraz sam. Okej. A tutaj zobaczył różę na pustynnej wyspie i to też Corobilama namalował tutaj. Namalował taki piękny obraz. Właśnie mówię o tym, że namalowałeś te obrazy tutaj. Na pustyni zobaczyłeś różę, a tutaj raz spojrzałeś na niebieską cywilizację i namalowałeś tu takie góry. Tak. Gdzie jest arcydzieło?
To mogę.
Złodzieje.
Tylko...
To w ogóle tam niebieskich jakiś zdrajca podobno jest, który dał wszystkie kordy Ewelinie. Ja mam podejrzenie, kto to był nawet.
To ja?
Właśnie ja kopię.
Nie, to z, z niebieskich. Ktoś z niebieskich stracił.
Nie, to też, to też. To tak, będziesz musiał pilnować
Niebieskich jest zdrajca.
No ja tam, nie, ja tam średnio lubię iść do Chambera.
A co by, a co Byście powiedzieli, że czerwony jest.
Zbierasz? Lapis? A lampy.
Ja myślę, że to jest
Myślę To takie fajne z kopera.
Pablo Escobar.
Mhm.
Ten, co przemycał kokainę w dwudziestym wieku. To chyba był Pablo Escobar.
W ogóle ja wczoraj online y, mogłem mieć tylko godzinę, bo
Robi lama.
I on leci na przygodę.
musiałem spać, ale dużo zrobiłem dla teamu nawet.
O, to jest pierwszy raz na tym lata.
Więcej osób może być.
My wczoraj, bo ja wczoraj byłem y, w tym Oświęcimiu byłem na wycieczce.
O, to... Jo, to jest super.
W co?
Kto mówił, że ten update z Happy Castem był zły? To jest super, what the fuck?
Kota, weź do tego Wojtaka, bo ja, ja tutaj super banio i co robi Lamon, ja się, no, z Emilem gadam.
I trollować.
Ale jak tak, bo słyszę cztery razy, że Wojtka na live'ie, słyszę Emila, słyszę ciebie.
Chyba, że dołączamy wszyscy na Discord i tam gadamy.
Ta. Każdy kurde jutro bija i pracujemy.
Jak chcecie.
No to chodźcie na Discorda wtedy.
Dobra. Yo, yo.
Nie, prawda?
Drużyna w komplecie.
No.
Ty lubisz historię, prawda?
Ale na niebiesko farmę łatwo pofarmować, bo mamy lapis.
Co lubię?
Pofarbować, nie pofarmować.
Historia.
Oczywiście.
Wiesz, jak trudno piasek zbierać, ja to
Historia.
Jawohl, jawohl.
ci mówiłem.
Ich liebe Alkohol.
No, cały, ten piasek musiał być cały, kurde, zrespiony pod wodą.
Ej, bo ja wypadłem. Dobra, to co? Teraz, teraz Bungie.
Trzeba mieć, albo mam pomysł, albo się zrobimy książkę Aqua Affinity.
Super Bongo sześćdziesiąt
Bo to chyba robił,
Robi lama, jaki,
cztery.
można było po...
jaki, robi lama, jaki ty masz na nim enchant w takim razie legendzie?
No ale można, kurde, książka z villagera zrobić, Aqua Affinity. No ale można u villagera.
Jezu, a ja mam jakiś Italii.
Tak się robi miniaturka odcinka, o tak. Kroniki Emila sześć.
Też można w sumie.
Akurat lecimy na kreaturze
Kurde.
No ale mi, ale, ale wy mnie kurwa, ale mi wy mnie kurwa wszyscy zga...
z Netheru, która nie wiem skąd została wyczarowana.
Ja wiem, że jest enchanting, wiem! Tylko myślałem, że lepiej u villagera.
Dobra, no to co, teraz, no co, teraz,
Nie musicie mnie tak gasić, dosłownie trzy osoby na mnie teraz mówią, żeby, że enchanting jest
teraz co?
Siwy dym!
lepszy.
Hadji!
Każdy mnie zg y, zgasił.
Hadji!
Leder nie.
A ja weź, ej, kota, a weź,
Kiedyś powrócimy, dżunglowa
A leder!
No dobra.
A leder to...
wyspa oceaniczna.
nie wiem. Może pójść na, na,
Wodna.
no trochę wolne, ale przynajmniej słyszę.
na wyspę, gdzie się generują krowy.
Kota, tak, weź kliknij shift.
Bo jest spawner. Nie pamiętam kordów. Tylko wiem, że to było niedaleko outpostów.
Odpalaj silniczek, bracie.
No ale mamy, my możemy, możemy, my płyniemy w stronę zielonych, tam są zieloni.
Fifth gear.
Jak?
No i powinny być takie dwa, takie powinny być takie dwa i tak byśmy, to on wtedy.
Ale można craftować normalnie.
Albo daj mu, niech kawy się napije, to zacznie tak srać jak Minecraft Steve.
Płyniemy jakby,
Ale nie, no, ale broda, nawet brodawek chyba nie było.
O, do kosmosu.
Nie, nie tu.
I teraz nagle wszyscy Habikas umiera i wszyscy
Tam jest.
Mieliśmy strajki.
spadamy na ryje. To byłoby straszne. Mam nadzieję, że nikt nam ducha nie zestrzeli.
Ten pan, Emil, mówię coś do ciebie, popatrz na mnie.
Dwie osoby, dwie osoby na serwie mają niby brodawki.
Mów coś, patrzcie na mnie, jak do ciebie wygląda.
Ewelina mi pisze.
No. Wszyscy możemy zginąć.
Ja wyrzuciłem swoją klatę, zamiast klaty to kliknąłem E.
Bo ona ogląda live'a. I co?
O kurde, panie
Czy, czy ty...
Brodawki? Nie.
Happy proszę na dół.
Czy ty hełm wyrzuciłeś?
Czy to... Yy, ta, ale jest strasznie nieopłacalna według mnie.
Kurde, mam na szczęście, mam, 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 spokojnie, przepraszam, piesku, ja was tak zrobię.
Ty...
I co, i co robi lama teraz
O, mam.
No to, no w sumie...
tak? Ona
Zielony.
No to napisz
No.
robi...
O!
na pomysły im. Albo głosowanie
W komplecie.
Nie no, dobra, ja, dobra, ja, ja
zrób. Napisz,
No.
zdjęcie robię, ja zdjęcie.
żeby zrobili głosowanie o to.
Robię zdjęcie.
Na pomysły.
Dobra, mam zdjęcie, dzięki.
No możemy zobaczyć te gu slime, porobić gumniaki i gu strzały.
Ja bym się, się zagłosował nie, bo enchantowane złote jabłka byłoby fajnie, jakby były tak rzadkie, jak
Tak, zrobić content jakiś.
Tak.
już są, żeby nie miały craftingu. Ja tak wolę.
A ja co jeżeli ten
Robimy content.
Pokojowo, pokojowo.
Happy Gas to tak naprawdę balon?
Ale to by trzeba było się admina
Oho!
Pablo
zapytać.
Pablo jest.
Escobar.
A czy jakiś admin jest online oprócz Emila? Nie.
Ale co się dzieje? Ja co jeżeli ten Happy Gas to tak naprawdę balon i jak polecimy do góry, to zaraz wybuchnie.
Może tak być.
Ale skąd tak
A więc to jest ta
Tylko nasza?
Dlaczego my jesteśmy
tak.
ekspedycja trzydzieści trzy, ha?
No to, no to to jest chociaż nasza ko e, kość naszej wyspy, bo i tak ktoś może się do nas wkraść. Byśmy mieli jakiś dodatkowy advantage.
Gra roku to będzie. Pamiętajcie te słowa.
Znaczy mamy parę, ale i tak.
Widziałem przyszłość. I będzie płacz wielu internautów, że ta gra wygrała.
Gdzie ten admin? A bo on wyszedł.
A co z nami, co z naszym liderem?
Ja zapomniałem o tym.
On nie gra już.
Się zapytał, kiedy nadali.
Co robi Lama? Jest liderem, ale stracił koronę, więc odzyska ją po tygodniowym wyzwaniu.
A ty, Ewelina, masz zrobić głosowanie o to? Yy, masz yy, tam
Wojtek.
jakieś uprawnienia, żeby pisać na ogłoszenia to ci.
We come in peace.
Dobra, ja, dobra, ja nie dotykam myszki, bo jak życie
And I come lots of
A nie.
to...
buckets.
A...
Ja znając życie, to kliknę za shift.
To dobra, to
To
Więc ja...
powiedzmy, że się zapytam, żeby zrobił głosowanie
akurat prawda, oni nic nie mają, bo pewna osoba im
Ja
to
zgiwowała wszystko.
nie...
nie wiem, co można zrobić.
A tego, a Ma, Mad Brit? Mad Brita nie możemy zabić?
Się zapytam ich o zrobienie głosowania.
Ale on jest spoko.
Ale Wojtek jest jedynie ten, Wojtek ma awka.
Emila, potem zrobić głosowanie, czy usunąć Enchanted Golden Apple.
Wojtek cały czas kopie. To można go zaatakować. Tak jak mówi.
Tak, Ewelina opuściła swój team.
Wy wiecie, że my tylko pięć Jackson znaleźliśmy w tej całej kopalni i to było na
A do, ko do
to do
starcie i to ja znalazłem.
kogo trzeba powiedzieć?
niebieskich, tak?
Nikt chyba inny nie znalazł, a złote jabłko
I teraz
Czy co?
znalazł
Ewelina sama jest teraz. Nie jest w żadnym teamie i ona nie chce być w teamie żadnym.
O.
Aha.
Także jeśli teraz umrze, to będzie mieć bana.
Ej, a jakbym walnął w niego hełmem?
Bo tylko jedno życie jakby ma.
No bo Ewelina wyś... patrz na taba, wyszła z zielonego teamu i nie chce iść, iść do żadnego. Nie, nie jest w żadnym teraz.
Hmm.
Nie chcę być... Ta.
Guzik P mi nie działa.
Da się, da się opuścić?
Ona, ona tak chce.
Już
No, da się opuścić. Teraz to już można teamy zmieniać, nie?
samemu taką.
Mo- można samemu opuścić lub wy- ktoś cię wygna.
Adam.
W ogóle mamy tak zgrany team nawet, bo on, on, od nas niektórzy, tak, a z każdego teamu ludzie wychodzą regularnie.
A więc Matt Rabbit myśli, że to był Skorpionek, który zniszczył im wszystko.
W, w lewo i prawo.
Super ba,
Hmm.
Interesująca teoria.
zombie apokalipsę.
Może być szansa taka, ale jaka pewna?
Ej, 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 stój, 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 stój.
Eee!
To byłoby piękne, gdybyśmy byli na tym mod voice chacie i byś spadł, nie? I taki, taki głos byłby ooo! <laughs> Takie piękne by było.
Dokładnie.
Dosłownie.
Jak ten, jak ja z Foxem grałem, jak były początki, bo ja ginąłem od Creepera, tak znienacka i on tak.
A w ogóle Eggman y, miał itemy, zginął i, i zrage quitował i przez to stracił.
Tak.
Bo Eggman spadł z wysokości i zdechł i,
<laughs>
Ej, ja będę...
i wyszedł. I nawet nie zabrał swoich itemów.
Pewnie Ewelina na spawnie.
A ja nie wiedziałem, gdzie zginął.
Kotacz, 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 weź, kotacz,
Może. Może się tam kręcić. Lub u żółtych się kręci.
No,
kotacz,
O
znaczy, bo to było
kotacz,
żółtych nikogo
przy zamku wtedy.
kliknij shift,
To
nie ma.
No.
było przed tym, jak nas Ewelina zaatakowała, mnie chyba.
kotacz, kotacz,
To byłoby
Eggman.
kotacz, weź kliknij,
dobre miejsce na chowanie się.
Bo my czwórkę szliśmy, potem zginął Eggman, potem Jakub zginął i tam wracał i gdy ja
Ale co, co, co?
kotacz, bo my na Happy Grassy chłopie zapieprzamy wszyscy.
byłem po prostu martwy, to Ewelina zaatakowała.
O co chodzi?
Ej, kotacz, weź kliknij shift, no na Happy Grassie, kotacz.
E, bo my już jesteśmy ile? Kurde, za dwieście way waypointów mam. Ja nie mogę.
Okej.
Za dwieście metrów
Ale,
A 200 metrów.
jesteście u nich?
ale co robi lama,
Odległe.
Albo jakąś małą pomoc będziesz robił.
ale, ale co robi lama?
W sensie lecimy do zielonych, sobie tak zobaczyć.
Cały czas
I bum bum zrobić.
Czemu do zielonych?
o, do, do zielonych jeszcze tysiąc, do zielonych jeszcze
Tak zwane.
A i coś, Ewelina pisze, że gdyby nie Jakub, to by nas nie znalazła.
tysiąc siedemset metrów. Ej, kotacz, weź kliknij shift, nie spadniesz, będziesz się na nim
Niech żyją czerwone małpy.
Dlatego, bo on zdechł i przez to wiedziałem, gdzie
trzymał.
To jeszcze ja mam dwa tysiące, to ja przy- ja zaraz będę u was.
jesteśmy.
Kotacz, kotacz,
No.
kliknij shift, będziesz się na nim lewitował, nie spadniesz na dół.
Znaczy cały, ale, ale Ciastek się wkurzył i na chwilę jej
I zaraz będzie.
Ja nie mogę, ja nie będę spowalniać.
bana. Forma, albo się wyszło.
Ja wiem o tym, że się tak da spowalniać.
Ale zanim da się Ale ja raz, ale to nie jest tak, tak się
Nie będę.
Kurwa.
wpięła, od razu przyszła.
Dobra, to co? Dobra, to dawaj.
<laughs>
Znaczy to nie chodzi, żeby cały dzień robić roleplay, ale tak speedrun zrobiła po prostu.
Jeśli pod nami jest jakby woda.
Dobra.
Był, było otwarte od godziny P V P i już przyszła.
Ej, wyjdziecie do zielonych czy do niebieskich?
O, już ląd jest. A więc w siódmych kronikach zobaczymy, co się będzie tam dziać.
Mówić jak bo to